Siemano widzowie, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj idziemy na necro. Teraz idę na WKT do Mniszka. I ogólnie mega zajawa dzisiaj. Rower działa, chociaż wczoraj był z nim problem. Z tym oto kurwa pedałem walonym. Ale no nie jest najgorzej. Dzisiaj warun jest bardzo fajny, słoneczko nawala. Wiatr lekko, ale cieplutko jest strasznie. Ogólnie mega fajnie. Widzimy się albo na necro, albo na już WKC. Elo.
Tu się coś kurwa zamknęło, synek.
Tu się nie zamknęło, zamknęło się.
Tu!
A.
A.
Nie ruszył się. Nowy rower. Nowy rower od października, nie zniszczę go. Odpocząć.
Nagrywa się.
A chcę chwilę odpocząć.
Dobra, dawaj, jedź, ja polecę.
Kurwa, to co nagrywasz?
To już się kameruje.
Jedź! No jedź, jedź tam, kurwa.
Kurwa kameruje, no stoi. Zjebana, ona jest, w sensie możesz tak lądować na manualu, dlatego że te hopy są bardzo szybko obok siebie. Że lądujesz miał trójki tak, że jedną za drugą będziesz klepał, to będziesz.
Dobra, w ogóle jak oceniacie dzisiejsze jazdki?
Sigmowe.
Kiełba?
Zajebiste. Najlepsze kurwa jaski w moim życiu.
Jest pogoda zajebista w chuj.
Dosłownie. Ale dzisiaj będzie klipów.
To jest najlepszy. To jest
Weź mu to GoPro wyłącz kurwa ciągle.
Sigurd gdzieś jeszcze. Ale ja teraz podpaliłem to.
Ale aha.
Debilu.
Weź tak nie klnij. Halo, my już jedziemy, chodź tu. No to chodź tu.
To się wytnie.
<laughs> To się wytnie, to się wytnie.
To jest.
Mówiłem ci, żebyśmy jechali dzisiaj, bo jutro może będzie chujowo.
Dokładnie.
A ja dzisiaj skoczyłem dużo i te kurwa też.
Ale jutro jest.
Dobra, wchodzimy do żabki.
Jutro ma być taki sam warun. To co, nie ma Willy.
Duża! O kurwa.
Nie.
Nie, nie leć, zaufaj. Jeszcze ktoś się z nas wydupcy.
O nie, dużo wleci się.
O kurwa. Duża! Czekaj. Uwaga! Duża. Poleciał! Duża. Duża! O cholera. Ziemniak! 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 Kurwa! Ale wyjebało! Nagrane! Nagrane! Pokazuj to!
Podnieś lekko kierę do góry. No luz ma stara Wiktoru. Widać daleko.
Ale kurwa luzy.
Jeśli nie umiecie jak wychodzić z wybicia, to trzymaj rower.
Ja pierdolę, ale pierdolno.
Ja pierdolę, masz to!
Poczekaj, jak oceniasz jego skok?
Kurwa, aż mnie sterówka zabolała.
Widzowie, widzowie, to jest dobry przykład ridera, uwierzcie mi.
Jeździ, rozpierdala, jeździ.
No balls.
No balls? Ziemniakowi powiedz no balls, kurwa.
Dobra, teraz chwilowa przerwa na picie. Chwilowa przerwa na picie. Jak oceniasz dużą?
Zajebiście. Na pewno ładniej, lepiej niż... Na pewno bardziej mi się podoba niż ziemniakowi.
Nie, mi się też bardzo podoba.
<laughs> A będziesz to chciał dzisiaj już?
Będzie na vloga. Duża. Duża!
Koniec dzisiejszych jazdek. Ten oto pan razem ze mną skoczył dużą. Jest mega fajny dzionek. Co chcesz powiedzieć widzom na pożegnanie?
Pozdrawiam Metro i pozdrawiam Kazurę.
For real, for real. Widzowie, widzowie, nie jeździcie na Kazurę. Kazura to jest syf, tym bardziej w zimę. Kazura nigdy nie działa w zimę. Działają tylko kickery i są syfiaste, więc nie latajcie tam. A na Necro jest taki fajny warun, że widzowie, no kurde, mega, mega, mega fajnie. Necro better, imo. Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.
Kazura!
For real.